Harry Potter mieszkał przy ulicy Privet Drive cztery ze swoimi okropnymi wujem i ciotką i ich nieznośnym synem Dudleyem. Harry'ego często zamykano w pokoju, a chociaż był czarodziejem, nie mógł uciec, gdyż poza szkołą nie wolno mu było używać czarów. Pewnego wieczora pojawił się Zgredek, domowy skrzat.
Harry Potter nie może wrócić do Hogwartu. Jeżeli Harry Potter wróci do Hogwartu, znajdzie się w śmiertelnym niebezpieczeństwie.
Zgredek zniknął, a wkrótce potem Ron Weasley, najlepszy przyjaciel Harry'ego, i jego bracia Fred i George przylecieli latającym Fordem Anglią, by wydostać Harry'ego z więzienia. Zabrali go do swojego domu, Nory, gdzie Harry spędził resztę wakacji. W końcu za pomocą proszku Fiu wybrał się na ulicę Pokątną. Harry i siostra Rona Ginny poszli do księgarni Esy i Floresy, gdzie słynny czarodziej Gilderoy Lockhart podpisywał swoją najnowszą książkę.
Czy to możliwe? Ależ tak! To Harry Potter! Panie i panowie! To najlepsza chwila na złożenie pewnego ważnego oświadczenia. Mam wielką przyjemność i zaszczyt oznajmić, że obejmę w Hogwarcie stanowisko nauczyciela obrony przed czarną magią.
Podobało ci się, co, Potter? Słynny Harry Potter. Nie może nawet wejść do księgarni, żeby zaraz nie trafić do gazet.
Daj mu spokój, on przecież tego nie chce.
Potter, znalazłeś sobie dziewczynę.
Twoi starzy chyba nie jedli przez miesiąc, żeby móc ci kupić tyle książek. Trzeba wspierać biednych i żebraków.
Harry, spóźniliśmy się. Ekspres do Hogwartu odjechał pięć minut temu.
O nie! Co teraz zrobimy?
Cóż, wiem, że tata poleciał dzisiaj do pracy Fordem Anglią. Jest zaparkowany przy Charing Cross Road.
Dobrze, to jedyna szansa, by dotrzeć do szkoły na czas.
Upewniwszy się, że nikt nie widzi, Harry i Ron odlecieli starym Fordem Anglia.
Teraz wystarczy uważać na samoloty. Nic tu nie widzę. Chyba już niedaleko. No nie, samochód się chyba zepsuł. No, samochodziku. Dalej. Stój! Stój! Stój!
Ron? Ron, gdzie jesteś?
Tutaj, Harry! Złapała mnie bijąca wierzba.
Nie bój się, Ron. Zaraz po ciebie przyjdę. Trzymaj się!
Nie mam wyboru. Harry, szybko!
Cześć, tutaj tedbundy i zapraszam Was na nową serię, mianowicie jest to kontynuaczka poprzedniej gry, którą nagrywałem. Dzisiaj zagramy w Harry Potter i Komnatę Tajemnic. Jak widać po krótkim filmiku już jestem. Tak więc jeszcze dla gwoli ścisłości, pamiętacie może sytuację w bibliotece tamtego Gilderoya Lockharta, co Lucius Malfoy dał Ginny jakąś książkę. Mianowicie był to jeden z Horcruxów, Horcruxów, jakoś tak to się mówiło, Horcruxów, jakoś tak, który Tom Marvolo, Marvolo Riddle, mianowicie Lord Voldemort, napisał, stworzył jako pierwszego w wieku swoich szesnastu lat, czyli przelał część duszy w niego. I mianowicie Lucius Malfoy już wtedy pracował dla Czarnego Pana, więc dał y, owy pamiętnik Voldemorta Ginny Weasley. Y, jak widać, jesteśmy przy bijącej wierzbie, gdzie Ron sterowa, sterował swoim Fordem, raczej Fordem jego ojca, i wbił się w bijącą wierzbę. My musimy go uratować. Znamy parę podstawowych zaklęć, której nauczyliśmy się w, w pierwszej części. No tu musimy uważać, żeby nas wierzba nie uderzyła, ale jakie to się zaraz dowiecie.
Yy, tak, tutaj jak widać... A, jest tutaj przejście, dobra.
Kufry mogę otwierać zaklęciem Alohomora.
By rzucić zaklęcie, wciśnij i przytrzymaj lewy przycisk myszy.
Jak widać tutaj czcionka jest po polsku, znaczy tekst oraz yy, ten yy, głos jest po polsku.
Alohomora.
I pierwszy czar, jaki znamy, to jest Alohomora, który pozwala otwierać tajemne przejścia oraz, oraz yy, różne kufry.
Żeby przejść przez niski murek, muszę iść prosto na niego. Na te gargulce można rzucić zaklęcie Lumos.
Tak, kolejnym zaklęciem jest Lumos, którego pozna, nauczy nas Quirinius Quirrell, który o, z tym, że teraz świeci nam się na różce taki żółty, żółte światełko. No i ładnie to dla mnie wygląda po prostu.
To księga zapisu gry. Wejdź na nią, by zapisać stan gry. Jeśli zemdlejesz, gra automatycznie rozpocznie się od momentu, gdy ostatni raz dotknąłeś księgi zapisu.
Jak widać, mamy też yy, książkę, gdzie możemy zasejwować sobie stan gry. I posąg, z którego będą wypadali fas wypadały fasolki.
Flipendo.
Jak można zauważyć, znamy też Flipendo. Niestety nie będziemy używać tutaj jednego z y, czaru, którego nauczyliśmy się w poprzedniej części, mianowicie yy, mianowicie yy, Wingardium Leviosa, który pozwala na lewitowanie danych przedmiotów. No jakoś tutaj nie ma, jednak poznamy również now, nowe, inne ciekawe czary. Yy,
Na pewno mogę rzucić Flipendo na bagaż i zepchnąć go.
tutaj grafika jest troszeczkę, znaczy może troszeczkę lepsza, podobna do tamtej, co mieliśmy w poprzedniczce. Z tym, że, że z tym, że nowością w tej grze jest to, że możemy stakować sobie, znaczy dobijać sobie więcej tych piorunków życia możemy mieć po zebraniu odpowiedniej ilości kart chyba brązowych. Ale to dowiecie się już w dalszym etapie gry. Tutaj musimy znowu uważać, aby nas bijąca wierzba nie powaliła. Mhm. Dobrze.
Czekoladowa żaba.
Czekoladowe żaby przywracają trochę zdrowia. No i są pyszne.
Mhm. Czekoladowe żaby. Tym, tym razem, aby ją złapać, troszeczkę trzeba pochodzić, gdyż tak łatwo ona nie daje się złapać. Tu mamy już pierwszą tajną skrytkę.
Zaklęcie Alohomora otwiera rzeczy magicznie zamknięte, jak kufry i ukryte przejścia.
Ron nam to wszystko ładnie wyjaśnił. Mamy kolejną skrzynkę, którą otwieramy i łapiemy, co z niej wylatuje, czyli fasolki wszystkich smaków Bertiego Botta, które działają tutaj tym razem jako waluta oczywiście, ale jest to lepiej zrobione. Mianowicie dowiecie się, wszystko dowiecie się w, w kolejnych etapach yy, przechodzenia tej gry.
Świetnie, Harry! Teraz spróbuj rzucić flipendo i ściągnąć ze mnie tę gałąź. Chyba widzę! Tam na górze, wrażliwe miejsce!
Musimy rzucić flipendo w to miejsce, gdzie pokazuje nam znaczek.
Flipendo.
Dzięki, Harry.
O, nie! Wracaj! Super! Ale się tata ucieszy, że zgubiłem jego latający samochód. Lepiej już chodźmy. Jeszcze nas tu złapie profesor Snape.
W filmie było chyba, że ten samochód to właśnie przez takie przejście sobie przejeżdżał i jechał dalej, ale może coś nie pamiętam.
Lumos nie tylko daje światło, ale też ukazuje to, co magicznie ukryte.
Tak, standardowo Lumos. Teraz możemy się wspiąć na podest. Jest książka sejwowania? Ja to proszę bardzo. Ron tajemniczym sposobem znajduje się już na kolejnym podeście.
Żeby skoczyć, podbiegnij do krawędzi i wciśnij prawy przycisk myszki. Harry, spróbuj zebrać fasolki ze wszystkich półek.
Ciekawostka, Harry sk- Ron skręcił w prawo, my jednak nie możemy jakoś normalnie przejść. No ale cóż, pozbieramy wszystkie fasolki.
To są fasolki wszystkich smaków Bertiego Botta. Najlepiej nazbieram jak najwięcej. Przydadzą się później.
Jeszcze z jednym czarem nie będziemy mieli tutaj do czynienia. Po win poza Wingardium Leviosa nie będziemy też mieli...
Za pomocą Flipendo przesuń kamień w moją stronę, a potem skocz po nim na ten punkt.
Yy, nie będziemy mogli używać również yy, czaru Incendio, którego nauczyliśmy się na lekcji zielarstwa wtedy u profesor Sprout. Jednak poznamy inne, równie ciekawe zaklęcie. Nauczyciele będą te sami, jednakże jak wiadomo co roku zmienia się nauczyciel od obrony przed czarną magią. W tym y, poprzednim roku, czyli w kamieniu filozoficznym był y, Quirinius Quirrell, tym razem będzie Gilderoy Lockhart. Tu jeszcze Lumos jest, Gargulec. Standardowo przycisk we Flipendo i drzwi nam się pojawiają z tajemniczego miejsca. Wchodzimy na górę. Tutaj się jakaś... Yy, tam jest widać karta, ale tu jeszcze jest tajemne przejście, którym otwieramy Alohomorą. A tutaj również mamy skrzynkę, z której wyskakują fasolki wszystkich smaków Bertiego Botta. Tym razem Fred i George nie będą nam serwowali takiego tutorialu, jak mieliśmy w poprzedniej części. Tylko Ron tutaj tak po takiej przygodzie jakby wszystko nam przypomina.
To brązowa karta czarodzieja. Po całym Hogwarcie rozrzucone jest pięćdziesiąt takich kart. Za każdym razem, gdy zbierzesz dziesięć nowych brązowych kart, poziom twojej energii podnosi się na stałe. Wciskając klawisz Escape zyskasz dostęp do folio magii, gdzie możesz obejrzeć wszystkie uzbierane karty.
Tak, wejdźmy do Skype'a, kliknijmy na karty. Jak widać mamy pierwszą kartę brązową, jest to Hesper Starkey. Mamy również karty srebrne, które jest dziesięć mniej niż brązowych, oraz karty złote, do których, gdzie nasze karty złote będą dostępne w przypadku od, zebrania wszystkich kart srebrnych, gdyż do, poko-, do pokoju z kartami złotymi jest y, osobny pokój. Tak więc, jak już to było ładnie wyjaśnione, co dziesięć kart brązowych dostajemy kolejny piorun życia, natomiast srebrnych jeszcze chyba nie było wytłumaczonych, ale mogę powiedzieć, co dziesięć srebrnych odblokowujemy sobie jeden z czterech kluczy, jeden z czterech blokad, które przeszkadzają nam w dotarciu do pokoju ze złotymi kartami. Dobra, tutaj są jeszcze parę rzeczy do zrobienia, mianowicie bicie flipendo w te, w te zbroje, które będą wysypywały nam fasolki po każdym rzuceniu na nie czaru flipendo. Standardowo znamy to z pierwszej części. Tutaj jeszcze dwa fasolki, jeszcze coś wypadnie, tutaj już nic. Tutaj już nic. W tych fontannach chyba też nic, też nic. No i mieliśmy zapisywanie czegoś tam, tutaj nie ma, jak widać nie ma jakichś przejść tajemnych, nic nie ma, więc idziemy dalej. No, przestało padać nawet.
Przestało padać. Przynajmniej nie wylecimy ze szkoły mokrzy.
Chodź, musimy iść do szkoły.
Przynajmniej nie wylecimy z szkoły mokrzy. No cóż za słabe. Tutaj będziemy mieli większą swobodę w poruszaniu się po Hogwarcie, mianowicie są tutaj również umieszczone tajemne skrytki na, jak to można, na błoniach Hogwartu, tak chyba to można powiedzieć.
Popatrz na te gwiazdy!
No przepiękne. Tam mamy skrzynkę, weźmy sobie ją, otwórzmy może. A, tylko same fasolki. Oj, nie celnąłem. Same fasolki nam wypadły. Tam jest chyba droga na stadion Quidditcha.
Mam nadzieję, że się nie zgubi.
Tutaj chyba będzie do domku Hagrida mianowicie. Tam będzie do cieplarni, do szklarni. Cieplarni nie pamiętam do tej pory, jak się to wymawiało. No ale wszystko zobaczycie w kolejnych to odcinkach. Tutaj rzucamy flipendo na gargulca, gdzie wypadają cztery fasolki wszystkich smaków. Lecz Hogwart niewiele różni się tym z pierwszej części, jednak jest troszeczkę taki zrebrandingowany, rebranding, rebranding, jakoś tak to się mówiło. Tam wszystkie, tam jest, yy, można wejść sobie ponownie do wyzwania czaru. To jest yy, Defendo, to będzie nasz trzeci czar, no ale wszystko po kolei. Wchodzimy do Hogwartu. Spóźnieni cali, wszyscy.
Dormitorium Gryffindoru jest tam na prawo, pamiętasz?
Jak możecie sobie przypomnieć, w pierwszej części wychodziliśmy z tych oto drzwi, gdzie przy tej lampie czekał na nas Albus Dumbledore, aby przywitać nas w, w murach Hogwartu. Tutaj mamy jeszcze skrzynkę, z której wypadają kolejne fasolki. Dobrze, tutaj fasolki stanowią ważniejszą część, stanowią, są lepiej dopracowany, jest ten system lepiej dopracowany niż w, kom, na, w kamieniu filozoficznym, co też mówię, nie w komnacie tajemnic. Mianowicie zaraz o wszystkim powie Fred i George. Tylko jeszcze pobijmy trochę w tę zbroję. Oj no, tak latać muszę. Ten dywanik, mogę powiedzieć, że będziemy mogli korzystać z niego po poznaniu czwartego z czarów. Chyba Spongify się nazywał, którego nauczy, na, nauczy nas Gilderoy Lockhart. Będzie to druga lekcja obrony przed czarną magią. I jak można już zauważyć, pierwszym nowym przejściem, tak wcześniej chyba tutaj było lustro, tutaj nic nie było, no ale cóż. Jest tutaj przejście, którego wcześniej nie było. Tam jest standardowo ten posąg takiego jakiegoś klauna czy coś.
Harry, dormitorium jest w tę stronę.
A tutaj mamy dormitorium naszego domu, czyli dormitorium Gryffindoru. Wchodzimy po schodach i widzimy portret grubej czy wielkiej damy, zaraz dowiemy się.
Nareszcie jest portret grubej damy.
Grubej damy.
Powiedz hasło i możemy iść spać.
Myślałem, że ty znasz hasło.
A niby skąd mam znać?
No a ja skąd? Odkąd przyjechaliśmy, jesteśmy razem.
Masz rację, ale wiem, kto je na pewno zna.
Jesteście.
Jest punktualnie.
Usłyszałam niesamowitą historię. Podobno was obu wylali przez latający samochód.
Hermiono, błagam, jesteśmy zmęczeni. Możesz nam po prostu podać hasło?
Miodojad.
Miło cię znów widzieć, Harry.
No, jesteście. Wejście z hukiem na początek roku. Nawiasem mówiąc, mama jest wściekła. Powiemy wam o gospodarce fasolkowej, którą wymyśliliśmy. Cały system opiera się na fasolkach wszystkich smaków Bertiego Botta. Fred, ja i paru naszych kumpli uruchomiliśmy punkty wymiany w całej szkole. Czasami któryś z nas ma coś na wymianę. Jeśli masz dość fasolek, możesz kupić to, na co masz ochotę.
A skąd mamy brać te fasolki?
Są pochowane wszędzie. Trudno ich nie znaleźć. Zaraz będziesz miał dosyć, by zacząć handel. Interesy z tobą to na pewno sama przyjemność.
W salonie Harry'ego powitały oklaski i okrzyki jego kolegów gryfonów.
Harry i Ron po wypadku z bijącą wierzbą zostali bohaterami Gryffindoru.
Harry spał znakomicie i nie mógł się doczekać pierwszego dnia w Hogwarcie.
Dzień dobry, Harry.
Czas na lekcję obrony przed ciemnymi mocami z profesorem Lockhartem. Uwielbiam jego książki. Jest świetnym pisarzem. Obrona przeciw ciemnym mocom jest na trzecim piętrze. Chodź za nami.
Tu też jest zmienione, mianowicie nie jest obrona przed czarną magią, jednak i lecz przed, obrona przed ciemnymi mocami. Dla mnie to jest dziwaczne tłumaczenie, no ale cóż. Tutaj możemy sobie uderzyć w tego posąga, o ten posąg i odblokuje nam się taki, jakby to można nazwać, taka półpłytka z Minecrafta. Płytka naciskowa, na którą staniemy, otwiera nam się przejście i jest kufer. Ten kociołek, z którego dymek się wydobywa, o, jest srebrna karta, pierwsza nasza do kolekcji, zobaczmy sobie ją. Tak, jest srebrna karta, jest to jakiś Andros niezwyciężony. I tutaj mamy kociołek, gdzie po lekcji eliksirów będziemy mogli, będziemy zbierać takie jakby dwa przedmioty. Jest to jed-, jeden z nich to jest y, śluz gumochłona, a drugi to nie pamiętam, coś, y, znaczy obraz tego to przypomina korę drzewną, więc nie wiem. Nie mam na końcu języka, więc nie przypomnę sobie. Będziemy sobie mogli w tym zrobić pierwszy eliksir, mianowicie eliksir chyba wigenowy, tak, wigenowy, który będzie nam y, życie przywracał. Tutaj mamy kotkę profe-, y, Filcha, y, jakiej było? Y, Pani Norris, o, Pani Norris. Tak, y, tutaj właśnie wcześniej było y, takie jakby pomieszczenie takie wielkie, gdzie walczyliśmy wcześniej z Iritkiem, a tym razem mamy takie wielkie pomieszczenie z rusząc, y, ruszającymi się schodami.
Harry! Obrona przed ciemnymi mocami jest na górze.
Harry, szybciej! Zobaczymy Gilderoya Lockharta we własnej osobie.
Mhm, my musimy chodzić po schodach. Tutaj na dole są punkty wymiany wszędzie, tam co widzimy. Jest prawie bezgłowy Nick.
Cześć, Harry!
O, cześć, Nick.
Po tylu latach wciąż spotykam w Hogwarcie nowe sekrety. Tu jest specjalny obszar, do którego można wejść tylko po zebraniu wszystkich czterdziestu srebrnych kart czarodziejów. Po zebraniu dziesięciu srebrnych kart czarodziejów dostaniesz klucz, który otworzy jeden z czterech zamków. Zobacz, czy uda ci się znaleźć wszystkie czterdzieści srebrnych kart ukrytych w Hogwarcie i jego okolicach.
Tak, tutaj jak już mówiłem, za co dziesięć kart jedna taka ta deseczka będzie się odsuwać i będzie przejście, aby sobie przejść dalej. Jednak chyba, żeby nie było tak łatwo, to one będą od góry się rozsuwały, żeby po prostu przy drugiej już nie moglibyśmy, moglibyśmy sobie łatwo przejść. Tutaj jeszcze mamy dwa y, kociołki, z których po, po rzuceniu czaru Flipendo po prostu wypadają fasolki wszystkich smaków. Tutaj mamy lustro, nie, lustro normalne przejście. Jest, był taki sygnałek, jak mogliście zauważyć, jest to chyba odkrycie tajnej lokacji. Tutaj jedynie możemy na razie rzucić tylko zaklęcie Alohomora, gdyż nie znamy jeszcze tego Spongify. Nic się nam nie pojawia, więc byśmy sobie skoczyli tam wyżej. No ale cóż, wraz z upływem czasu poznamy wraz z upływem czasu poznamy kolejne te czary. Jesteśmy na tym, tym piętrze, tam jest drugie piętro, gdzie będzie uczył nas Flitwick, chyba tak mu było, yy, drugiego z czarów, mianowicie Scourge. Jest tam też pracownia profesor McGonagall oraz yy, łazienka jęczącej Marty. Tutaj możemy jeszcze dwie takie yy, sakiewki, nie sakiewki, to nie są sakiewki, jakieś takie mm, pudełeczka, które można otwierać kilka razy. Znaczy kilka razy, jest to ograniczone oczywiście. Po czym po otwarciu maksymalnym już zostaje ta, to pudełeczko takie otwarte na maksa. To zostaje otwarte, nie zamyka się. Mhm, mamy siedemdziesiąt dziewięć fasolek. Udajmy się na następne piętro. Jest, czeka na nas Ron. Jesteśmy na trzecim piętrze. Tam dalej są piętra, tam jest chyba skrzydło. O, tam jest jeszcze karta, ale po... będziemy musieli tam skoczyć po... jak użyjemy Spongify. Tam jest chyba skrzydło szpitalne, gdzie będziemy... No, będą przygody. Widzimy dwóch graczy ze Slytherinu.
Pamiętasz, gdzie się odbywa, prawda?
Lepiej się stąd zabierać. Filch może gdzieś tu być.
No proszę, słyszę huk i kogo widzę? Pan Harry Potter i potłuczona antyczna, jedyna w swoim rodzaju waza.
Argusa Filcha, woźnego, nienawidzili wszyscy uczniowie Hogwartu. Niektórzy wierzyli, że jego kotka, pani Norris, szpieguje uczniów.
Sama spadłam, naprawdę.
Chodź, chodź do mnie, rozerwę cię.
Co to było?
Co? O czym ty mówisz?
Słyszałem głos.
Słyszenie głosów nic ci nie pomoże. Zapiszę wszystko, a teraz idź już. Muszę tu posprzątać.
Musiałem się przesłyszeć.
Mieliśmy już namiastkę, co będzie się działo w przyszłości, w dalszym czasie. Było to zapowiedź złych rzeczy, które będą działy się w Hogwarcie. Mianowicie to był sam Lord, Vol Lord Voldemort, który komunikował się z Harrym, to znaczy męczył go tak jakby. W tym momencie Lord Voldemort jest połączony z Harrym Potterem, może nie tak dokładnie, ale Harry Potter, jakby nie patrzeć, jest jednym właśnie z tych Horcruxów, jakoś tak, Horkusów, nie, Horkusów chyba. Gdyż Lord Voldemort wytworzył go przypadkiem, zabijając, zabijając Lily Potter, matkę yy, Harry'ego Pottera. No i Harry Potter jest na razie jego Horcruxem, tak jakby. On o tym nie wie, gdyż dowie się w przyszłości. Tutaj Filch, standardowo, którego znamy z pierwszej części, oraz pani Norris, woźny, który sprząta cały Hogwart. Tutaj mamy salę obrony przed ciemnymi mocami, jednakże to obejrzycie w następnym odcinku. W tym fakt, że tylko zapoznaliśmy się, przypomnieliśmy sobie, co się dzieje w Hogwarcie, co było w pierwszej części, tak po części. A w następnym odcinku nauczymy się pierwszego nowego zaklęcia, ale jednak nazwy nie będę zdradzał, zobaczycie. Yy, poznacie nazwę w następnym odcinku, tak jak już mówiłem. I tutaj jeszcze sobie rzucimy Alohomora na tajną skrytkę. Jeszcze tutaj jest skrzynia, którą możemy otworzyć, w której wypadają fasolki. Mhm. No i w tym odcinku to wszystko, co mogę powiedzieć, to mogę powiedzieć, że tam jest, w tym gargulcem jest gabinet pewnego dyrektora, mianowicie Albusa Dumbledora. Dobra, ale koniec przedłużania. W tym odcinku to już wszystko. Żegnam się z wami. Do zobaczenia, cześć i czołem.